Cześć, witam znowu. Um, tu będzie filmik o cienie z Inglota. Jak wiadomo, ja jestem zakochana. Z Inglota można kupić różne mieszane cienie, na przykład matowe, albo pełen brokatu, albo perłowe i tak dalej. O matko, nawet nie mogę otworzyć. Dobrze. Tu jest najnowsza paletka. I widać. E, zapłaciłam za to siedemdziesiąt złotych. To są trzydzieści cienie, czyli wychodzi na dwa złote trzydzieści trzy chyba za cień, za jeden cień. Um, jakbym mogła wyjąć, to bym powiedziała wam, jakie duże są. Mam pędzelkę. Dobrze. O. Dobrze, tak wygląda. Um, no i nie, nie mogę wam powiedzieć, jakie duże, bo nie jest napisane. Ale to jest perła, taki yy, wykończenie. O, może to jest dobre słowo, wykończenie. Jest perłowe. Um, <clears throat> I wyjmę cień z M A C, żeby było widać rozmiarowo, jak to wychodzi. Pośpiewam wam. Może nie. Dobrze. Tu jest cień z M A C, a tu jest z Inglota, czyli jest na pewno większe um, i głębsze też, czyli na pewno więcej się dostaje za, za pieniądze. I tak wiadomo, bo są tańsze. No, w takie paletki można sobie dobrać kolory. Um, tu jest akurat miejsce na trzydzieści cienie. Albo, no tak, Ej, można jeszcze mieć cienie w, w paluszkach. Jak wiadomo, ostatnim razem kupiłam. Brudne lusterko. I jeszcze w takie okrągłe kółeczka, tak jak M A C. Te już są dokładnie taki sam rozmiar jak z M A C. Może są troszeczkę bardziej głębokie, ale to nie szkodzi, bo nie dotykają i tak i tak lusterka. Dobrze, jakość jest o, niesamowita. Jestem zachwycona z tej paletki e, trzydzieści cień, bo jest duży wybór, jest dużo kolorów. Jak wiadomo, ja lubię dużo nakładać, um, bo ja chcę, żeby, żeby kolor, żeby ten kolor był na oczach, nie żeby był bardziej blady, zmazany kolor. Um, czyli dużo się dostaje. Um, i pokażę Wam kilka, kilka cieni. Zrobię niebieskie, e, różowy, Zielony. Używałam akurat ten zielony w filmiku teraz. I będzie jeszcze turkusowy, bo takie mam ochotę. Dobrze. Tu są na palcu i zrobię na rękę. I to jest bez bazy, bez, bez niczego. Już wam pokażę. O. I to jest po prostu raz zmazane i już. Nie ma nic więcej w tym. Czyli są tak mocno pigmentowane, że jak, jak ktoś by nie chciał tak, tak, tak dużo koloru mieć, to naprawdę tak mało tego trzeba używać. I to wystarczy na, na bardzo długo, bardzo długo. E, to było kupione, to znaczy te paletka trzydzieści cień było kupione w outlecie, dlatego tak tanio. Um, jeden z tych paletek, dobrze, um, też było kupione w outlecie, a e, inne były kupione chyba na w zwykłym e, w sklepie, tak bym go nazwała. To było kupione w zwykłym sklepie. E, czterdzieści złotych zapłaciłam za to. I to było kupione w outlecie. dwadzieścia złotych za to. dwadzieścia złotych? Świetne. Um, ja polecam, bo jest tyle różnych kolorów. Rzadko mają wszystkie kolory, które chcę. I jak stoję pod, pod kolorami, wybieram sobie. Szczególnie na w stoisko, chyba się mówi, nie w sklepie. Byłam wczoraj w sklepie, ale na stoisku. I wybieram sobie, chcę ten, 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 ten do paletki. I ekspedientka znudzona mówi, że, że nie ma połowa. To najczęściej mi dają wszystkie, co mają i sobie sama wybieram. I, i dają mi, i są takie białe, tekturowe, taka tacka. I ja sobie wybieram i wtedy pani wkłada. Um, I tak chyba najłatwiej mi, mi wychodzi, bo, bo tak to mogę sobie sama wybrać wszystko, co chcę, e, ułożyć tak, jak, jak chcę, jak mi się podoba. O, jeszcze coś. Kupiłam kilka pojedynczowych cieni, e, bo było na ofercie. Było e, dwa chyba za dziewięć złotych, czy coś takiego. Tu mam taki beżowy, a tu jest taki burak, nie, nie burakowy. Mm, cranberry. Ktoś mi mówił w komentarzu, nie burak, bo to beetroot. Taki ciemny, czerwony. E, borawina, burawina? Cranberry. Um, I jeszcze były na ofercie tak samo, chyba to za dwa za dziewięć, za dwanaście złotych, sorry, przepraszam. Takie mieszanki trzech kolorów. Czyli są trzy zielone i trzy, znaczy no trzy różowe kolory. Um, to było schowane, nie było tego widać. Um, I to jest następny mój punkt teraz w filmiku. Jest taki, że jak ja tam chodzę, to powiedziałabym, że dziewięćdziesiąt osiem procent czasu ekspedientki, czy jakoś tam się mówi, dziewczyna, która tam pracuje, w ogóle na mnie nie zwraca uwagi. Um, ja wiem, co ja lubię, ja wiem, czego szukam, ale nie zawsze wiem, jakie paletki mogę zrobić, bo jak się dochodzi do stoiska, to będą cienie na, na ścianie. Um, I ja widzę cienie, a z drugiej strony są, jest, jest narysowane, jak można ułożyć cienie. I można je wymieszać. Można mieć kwadraty, paluszki um, i jeszcze puder i róż do twarz. I można różnie ułożyć sobie. Ale ja tego nie widzę, bo ja stoję przed cieniami, a to jest na drugiej stronie. I w ogóle nie zwracają na mnie uwagi. I to mnie tak denerwuje. Zapłaciłam sto złotych za... To znaczy siedemdziesiąt złotych za dużą paletkę i jeszcze wróciłam, zapłaciłam dwadzieścia za mniejszą. Czyli dziewięćdziesiąt złotych. Cena niesamowita. Cienie niesamowite, razy milion, nawet bym powiedziała. Ale to, że, że podchodzę i nie ma ekspedientki. Jest pusto i ona gdzieś sobie poszła. I wraca po pięciu minut. I wraca i na telefon sobie rozmawia. A ja tu stoję, mam sto złotych w rękę i nic. Nic nie wychodzi z tego. I to mnie tak denerwuje, bo dochodzą inne ludzie, nie wiedzą, czego szukają i nikt, nikt im nie pomaga. Um, co, chcieliby coś kupić, nie wiedzą co, jak, ile, gdzie. I odchodzą, bo ona w ogóle nie pomaga. Czyli to jest dla mnie bardzo, bardzo denerwujące. Też na przykład e, baza pod cienie, które chyba już wiadomo, że ja to kocham jak nic innego. Um, o tym nie wiedziałam, aż sama znalazłam i spróbowałam. Dla mnie, jakbym podeszła i bym kupowała jakiś cień, byłoby mi tak dobrze, jak ekspedientka by po prostu zapytała, a czy, czy pani wie, dla mnie jest trudno mówić, czy pani wie, pani, bla, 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 bo po angielsku tak się nie mówi, ale czy pani wie, że robimy taką bazę pod cienie e, do powiek? E, pomaga, żeby cienie dłużej e, trzymały się na oczy. Jest Neutralny kolor. I cena jest teraz na ofercie za dziewiętnaście złotych. To bym chciała słyszeć, ale tego nie ma w większości. Może ja za dużo oczekiwam, ale skoro się wydaje tak dużo, myślałam, że może coś jeszcze bym dostała od niej. To znaczy jakiś interaction, jakiś kontakt. Nie, nie było. Czyli jak ktoś ma jakieś pytania o Inglot, kosmetyki, kosmetyki z Inglota, to zapraszam, żeby do mnie napisać e, e-mail, komentarz albo coś. I, i pomagam, bo po, pomogę jak będę mogła, bo wyraźnie z Inglota nic nie będzie, nie będzie taki kontakt. Ja nigdy nie miałam, e, no nic nie mówili do mnie w ogóle. Czyli sama się uczę o tym. Um, no ale jest, są kosmetyki, to znaczy cienie są tak dobre, że szkoda, że dużo ludzi o tym nie wie, dużo ludzi nie używa. Um, naprawdę szkoda. Dobrze, muszę lecieć. Mam nadzieję, że filmik był ok. Na razie.